Happy T V, za nami kolejny dzień warsztatów, a dzisiaj były to warsztaty aktorskie, które poprowadził Kornel Pieńko. Kornelu, co się dzisiaj działo na tych warsztatach?
Dzień dobry. Co się działo na warsztatach? Próbowałem w pigułce niejako przekazać to, co na co dzień czym się zajmuję. Na co dzień jestem aktorem, prowadzę szkołę, więc myślę, że w ciągu tych kilku godzin mogłem choć trochę pokazać, w jaki sposób pracuje się nad aktorstwem, nad jak aktor pracuje, w jaki sposób, jakie etiudy są robione, po co to jest, czemu to może służyć, w jaki sposób może się też przydać osobom, które nie chcą się związać z teatrem, ale aktorstwo przydaje się również na co dzień, więc myślę, że w ciągu tych kilku godzin mogłem zachęcić do, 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 do bardziej twórczego działania w godzinach pozaszkolnych, pozalekcyjnych, poza pracą. Jest to jeden, na pewno jeden z elementów, w którym można się sprawdzać, czyli aktorstwo. Teraz tak, normalnie do mówienia używamy za dużo powietrza. To, czego oczekujemy, to jest wąska stróżka powietrza. Wyobraźcie sobie, że macie w środku taką rurę, która jest bardzo cienka.
No dobrze, a jeżeli któryś z naszych warsztatowiczów powiedziałby, chcę to robić dalej, aktorstwo to jest właśnie moja pasja albo moja, e, moja droga, mo-, moja przyszłość, to co?
Zapraszam do mnie <laughs> oczywiście, do Akademii Aktorskiej Artysta. Szkoła aktorsko-filmowa. Szkolimy, jeśli chodzi o aktorstwo, to w dziedzinach aktorstwa teatralnego i filmowego, do tego dodatkowe warsztaty z dubbingu, z charakteryzacji, z castingów. Wkrótce w naszej akademii będą odbywały się castingi do filmów, seriali, reklam, żeby nasi studenci nie mogli, nie musieli jechać do Warszawy, będzie to tutaj na miejscu. Oprócz tego czysta praca aktorska, spektakle teatralne, filmy pełnometrażowe, premiery, gale, gwiazdy. Także zapraszam bardzo serdecznie do, do naszej akademii.
Także kochani, jak ktoś z Was czuje tą wielką pasję, jaką jest aktorstwo, to właśnie jest to człowiek, który Wam przekaże wszystko najlepiej, jak tylko można w tej dziedzinie. Zapraszam.
Dziękuję.